Witajcie, widzę już aż w piątym odcinku Minecraft 1.0. Jak to szybko mija. Jak to mija. Poczekajcie, widzowie. Dobra. Chodźmy trochę pokopać, bo żmudnego kopania nigdy mało. Szukamy jakiegoś żelaza. Zbroję. Chwilę pokopiemy. Podgłośnię trochę komputer. Okej. Okej. Szukam jakiegoś żelaza. Bo... Oraz jedzenie. W ostatnim odcinku zaczął się ten brak. Braki z jedzeniem, więc mały problem. Kilof teraz się zepsuje. Więc dlatego zrobiłem nowy. One iron, please. Or diamond. One diamond or iron, please. Ostatnio nie mam aż takiego szczęścia do żelaza, więc...
Dobra, idziemy znowu na jakąś malutką wypraweczkę. Trzeba by naprawić problem z jedzeniem. Bo ostatnio pół biedy z jedzeniem. Bieda. Dosłownie. To raczej będzie chyba ostatni odcinek, choć nie jestem pewien. Jak ten odcinek będzie miał mniej niż 15 wyświetleń. Jak chcecie naprawdę Minecraft 1.0, to piszcie w komentarzach 1.0. Hashtag 1.0. Dobra, robi się noc. Nie wiem, czy w nocy by trochę powalczyć. Choć raczej ja wolę nie walczyć. Pójdziemy spać. I może jakąś przygodę malutką. Z Dafikiem raczej nie idziemy niczym. To jak nie będzie, jak będzie mniej po prostu Minecraft, jak będzie po prostu 15 wyświetleń, to więcej Minecraft 1.0 nie będzie. Bo trochę zauważyłem, że ta seria, tak jak pierwszy odcinek się tak aż nie spodobała wam, więc jakąś mam przygotowane już kilka serii. Więc mam nadzieję, że tam serie, co mam dla was przygotowane, mi się bardziej spodobają niż Minecraft 1.0, bo Minecraft 1.0 no tak średnio mi ta seria wyszła. Nie wiem, czy by tam nie pokopać. Chyba chwilę tam pokopiemy.
Albo jednak nie. Jednak nie. Ach. Oj. Trochę pozwiedzajmy sobie świat w tym ostatnim chyba odcinku z tej serii. Bo szczerze mi też ta seria mi się trochę zaczyna nudzić. Po prostu jak mnie zmotywujecie, to może kilka jeszcze nagram odcinków. Kolejna Nostalgic Music. W pierwszym music. Oj, jedzenie. Za dużo mamy już problemów w tym Minecrafcie 1.0. Więc 15 wyświetleń plus 5 łapek w górę plus jeden hashtag 1.0 w komentarzach równa się kolejny odcinek. Zwiedzajmy to wszystko. A przez te wszystkie odcinki. Mleczyk na szczęście. Gdzie jest mleczyk? Mleczyk. Idziemy. Dafik. Koniec chyba. Jak będzie te rzeczy, to do jutra.